Witam, dzisiaj testujemy Volkswagena Sportsvana, Golfa Sportsvana, który jest w pewnym sensie następcą Volkswagena Golfa Plus. Plus nie było dobrą nazwą dla tego samochodu, więc Volkswagen stwierdził, że lepiej jak nazwać go Sportsvan. Ani to Sports, ani Van, ale nazwa brzmi zdecydowanie lepiej, jest bardziej charakterystyczna, po prostu ktoś może kojarzyć to auto, w przeciwieństwie do nazwy Plus. Plus właściwie nam nic nie mówi, wiemy, że jest coś więcej, ale to właściwie wszystko. Natomiast Sportsvan brzmi całkiem nieźle, chociaż szczerze mówiąc trochę trudno się to wymawia, Sportsvan. Może jakby się to był Sportvan, to by było trochę lepiej. Generalnie coś tam ze sportu można znaleźć. Co można znaleźć? Na przykład taką podwójną końcówkę układu wydechowego, które są, te końcówki są metalowe, ładne, bez żadnych tam chromowanych dodatków. Takie lubię najbardziej, takie naturalne, ze stali ładnie ucięte, bez żadnych zadziorów i wyglądają naprawdę rasowo. Nie ma żadnych ala dyfuzorów. Natomiast jest tutaj dużo widać, dużo rzeczy, które wyszły pewnie w tunelu aerodynamicznym. Bardzo ostre krawędzie generalnie tego samochodu. Tutaj takie dokładki, takie ala spoilery na boku. Spoiler oczywiście na dachu pełni również funkcję estetyczną, ale już to moim zdaniem to wyszło, to może z bliska pokażę, to już musiało wyjść w tunelu, że tak będzie po prostu lepiej. Zobaczcie, są dosyć ostre krawędzie w tym samochodzie, a kto choć trochę orientuje się w kwestii aerodynamiki, czy tam dynamiki płynów, to wie, że ostre krawędzie sprzyjają polepszeniu aerodynamiki samochodu. Zobaczcie na przód. Jest taki dosyć też ostry, agresywny. Nie mówię tu o stylistyce, mówię tu oczywiście o aerodynamice. Te wszystkie kanty są dosyć, dosyć ostre. No i oczywiście ten nowy przód, podobny do Volkswagena Golfa najnowszej generacji. Auto jest wysokie, jest takie, no stylistycznie może nawet trochę za wysokie. Mi się szczerze mówiąc z zewnątrz nie podoba, chociaż ja osobiście uważam, że takie samochody stylistycznie mogą być prawie że obojętnie jakie, byle nie były jak Fiat Multipla. <coughs> Przepraszam, i też będzie dobrze, bo chodzi o to, co jest w środku, a to, co jest w środku, za chwilę pokażę, ponieważ samochód jest naprawdę bardzo praktyczny, chociaż ma pewne mankamenty i może od tego zacznę, bo jest to naprawdę kiepska rzecz, no. Rzecz, która mi osobiście się nie podoba.
Schowek. Banalna sprawa. W środku mamy schowek. Schowek na zazwyczaj w samochodach na raczej większe przedmioty. Tutaj akurat w Volkswagenie schowek jest na raczej małe przedmioty. Jest bardzo mały. Tu mieści się tak. Standardowa instrukcja obsługi. Oczywiście normalnie się raczej tego nie wozi, bo nikomu to nie jest potrzebne. Ale tutaj mam takie coś, to jest pokrowiec na tablet. Tablet jest chwilowo zamocowany tam, później o tym powiem. Natomiast szczerze, musicie mi w to akurat uwierzyć, bo już nie będę teraz tego przerzucał. Zobaczcie, już samo wsadzenie pokrowca, który właściwie no, prawie jakby go nie było, utrudnia zamknięcie. Zobaczcie, tak? A jak już to dam tutaj, to już jest problem z zamknięciem. Natomiast wierzcie mi lub nie, ale musicie mi uwierzyć, że jak tu w tym pokrowcu jest tablet, schowek się po prostu nie zamknie. Nie ma mowy, żeby się zamknął, więc tak naprawdę nie zmieści się tu prawie, można powiedzieć, prawie nic. Tu mamy oczywiście część całego systemu audio, który jest bardzo rozbudowany. Mamy tutaj CD, wejścia na karty, wejścia na USB, mamy dysk wewnętrzny, więc tu muzyki się zmieści w tym samochodzie całe multum. No ale przejdźmy może na miejsce kierowcy. Najpierw zobaczymy, jak jest w środku, a powiem tak, mogę już zdradzić, że w środku jest bardzo dużo miejsca, nawet dla wysokich osób. Zmieszczą się tu właściwie każdego rodzaju, każdej postury osoby, chude, grube, umięśnione, jakiekolwiek właściwie. Fotele są olbrzymie, tego może będzie to widać. Ja nie jestem jakoś specjalnie szczupły, nie jestem też gruby, chociaż brzuch mam, to fotele naprawdę, tu dużo luzu jest jeszcze, tu naprawdę zmieszczą się duże osoby. Miejsca jest mnóstwo nad głową, jak widać, bardzo dużo, nie wiem, czy to widać, widać pewnie teraz. Jest bardzo dużo miejsca nad głową, jest szeroki zakres regulacji kolumny kierowniczej, co ja lubię właśnie w tej płaszczyźnie. Tu góra, dół, powiem tak, trochę mogłaby się jeszcze opuszczać, ja mógł mieć troszeczkę niżej, chociaż tak jak jest teraz, jest ok. Można siedzieć obojętnie, można siedzieć bardzo nisko, można siedzieć bardzo wysoko i tak zmieści się tu każdy. Ja mam 1,80 m wzrostu, co pewnie już w sumie pamiętacie z poprzednich nagrań. Ja podnoszę się na maksa do góry. Na maksa. Teraz fotel jest naprawdę bardzo wysoko, ja tutaj widzę mniej więcej w ten sposób, czyli no, świateł raczej bym nie widział, sygnalizacji świetlnej, a mimo wszystko głową jeszcze nie dotykam do dachu.
Więc zakres regulacji jest ogromny i ogromne są możliwości dopasowania auta pod siebie. Jeśli odsunę fotel maksymalnie do tyłu, to zobaczcie, nie jestem w stanie nawet do końca wcisnąć pedału gazu, a sprzęgło jeszcze jako tako. Hamowania oczywiście nie ma problemu, ale widać, że jest bardzo, bardzo dużo miejsca i to jest oczywiście plus dla Volkswagena Golfa, już nie plus. Deska rozdzielcza oczywiście typowa, niemiecka, poukładana, prosta. Czy nudna stylistycznie? Powiem tak. Choć wielu z Was myśli, że jestem wielkim miłośnikiem Volkswagenów, to tak naprawdę nie jestem. Natomiast ta deska rozdzielcza jest całkiem, całkiem bardzo modne ostatnio te czarne, błyszczące plastiki, których ja raczej nie lubię, bo one się później widać w niektórych testówkach, że przy niewielkich przebiegach one są porysowane, więc nie chciałbym mieć takiego auta po 200 tysiącach kilometrów. Generalnie kokpit nie jest zły, jest całkiem, całkiem spoko. Oczywiście pewnie jacyś tam miłośnicy pięknej stylistyki powiedzą, że jest brzydki, nudny. Oczywiście tu też można się zgodzić, no bo szału tutaj nie ma. Typowo volkswagenowska stylistyka. Włączymy ten centralny wyświetlacz. Mam tu oczywiście dwustrefową klimatyzację, bardzo intuicyjna, łatwa w obsłudze, pokrętło siły nawiewu. Oczywiście każdy ustawia temperaturę dla siebie, proste przyciski, tu nic, właściwie nie ma żadnych tajemnic, te przyciski też nie trzeba się nad nimi zastanawiać. Łączymy system audio. Może zamknę drzwi. No akurat nam nie pograło za bardzo.
Max. Program na 2 tygodnie.
O, no jakaś muzyka jest. Moim zdaniem audio gra bardzo ładnie. Szczerze mówiąc nie wiem, jakiej firmy to jest audio na razie. Nigdzie na głośnikach Volkswagen się nie chwali, że jest to system taki czy owaki. Tu można co? No, można pokazać jakąś tam grafikę. No nie ma czego tu omawiać, po prostu to są rzeczy jakieś tam bardziej czy mniej interesujące, co kto lubi, tak. Natomiast to, co mi się podoba, tu jest bardzo dużo różnych funkcji, nie chcę tego wszystkiego omawiać. To, co mi się bardzo podoba, to ekran nawigacji, który często w samochodach Jakiś jest problematyczny w obsłudze. Tutaj nie. Tutaj zobaczcie, teraz mamy mapę, widzimy na całym ekranie mapę. Często by wejść w jakieś... Po co ja tą muzykę? Często by wejść w jakieś funkcje, trzeba coś wcisnąć, trzeba czegoś szukać. Tutaj zobaczcie, wystarczy zbliżyć rękę i już wszystkie podstawowe rzeczy wyświetlają się na ekranie. Tu nic nawet nie trzeba dotknąć. Jeszcze raz to zademonstruję, żeby nie było, że to jakiś przypadek. Proszę bardzo. To jest fajne, to jest naprawdę, to jest jedna z pierwszych rzeczy po odbiorze samochodu, która mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. I mamy tutaj oczywiście głosowe sterowanie, Bluetooth i tak dalej. Tutaj jest właściwie wszystko, co dziś we współczesnym aucie tej klasy być powinno. Fajne układ tych przycisków na kierownicy, łatwa obsługa, wszystko intuicyjnie. Tu mamy radyjko, głośność i oczywiście kolejne stacje lub kolejne piosenki. Tutaj mamy obsługę telefonu, komputera pokładowego, tempomat, wszystko proste, intuicyjne, ładne. Tutaj te ścięcie na kierownicy, nie wiem, czy jest to potrzebne w samochodzie tego segmentu, natomiast może ta nazwa Sport do czegoś tam zobowiązuje. O tym schowku już mówiliśmy, teraz powiem o innych schowkach. A Volkswagen Golf Sportsvan, jeśli chodzi o schowki, jest niezłym samochodem. Zacznijmy od tunelu środkowego. Tutaj mamy nieduży schowek na drobiazgi z gniazdem USB i oczywiście gniazdem zapalniczki. Zamykany, obudowany tym błyszczącym plastikiem. Dalej mamy, zaraz ja ten kabelek, żeby tu, ok. Dalej mamy zamykany schowek, gdzie można wrzucić parę rzeczy, gdzie taka tasiemka zapobiega przemieszczaniu się takim przedmiotom jak właśnie telefon, gdzie mamy coś takiego, co nie do końca działa. No jeszcze działało przed chwilą, no ale teraz już nie działa. Może kiedyś zadziała. No chwilowo nie. O, teraz już działa. Oczywiście teraz wszyscy będą komentować, jaka to jest jakość Volkswagena i tak dalej. Coś takiego, duże, bardzo duże kubki tu się zmieszczą, właściwie tu się zmieszczą nawet takie średniej wielkości butelki. Tutaj mamy elementy, które jakby zapobiegają przesuwaniu tych kubków. Schowek jest, jak już mówiłem, zamykany, więc jest estetyczny. I tutaj mamy jeszcze jeden schowek, trochę moich śmieci, wideorejestrator i tak dalej. Tutaj mamy nieduży schowek, ale bardzo głęboki, w podłokietniku, rzecz jasna. Więc to jeśli chodzi o tunel środkowy. Dalej pod siedzeniem pasażera mamy taki nieduży schowek o, jak jest napisane, nośności 1,5 kg. Szkoda, że mocniej się nie wysuwa, jest dosyć krótki, ale zawsze można coś tam wrzucić do niego. Na plus zasługuje Ok, na plus zasługuje, o kurczę, zaplątałem się, ta kieszeń, właściwie nie schowek, tylko kieszeń, nie wiem, czy to będzie widać, bo tak słońce świeci. Ta kieszeń, która jest bardzo duża, głęboka, tu mieści się 1,5 litrowa butelka i jeszcze ze dwie butelki albo coś innego. Co tu jeszcze można pokazać? A jeszcze jeden mały schoweczek taki na jakieś tam drobiazgi. Pod fotelem kierowcy to samo. I jeszcze jedną rzecz Wam pokażę z przodu, bo to jeśli chodzi o przód, to na razie mamy przód. Jeśli chodzi o przód, to mamy tu jeszcze o coś takiego, tu można coś tam włożyć. Nie wiem co, zastanawiałem się chwilę, co mógłbym tu włożyć, nie wiem, może butelkę jeszcze jedną, może jakieś, nie wiem, chipsy, cokolwiek, nie wiem. Nie wiem co, sami może podpowiecie co. Wchodzimy do tyłu. Trochę wziąłem akcesoriów, mamy tutaj w bagażniku wózek dziecięcy i w środku zamontowany fotelik. Teraz powiem, dlaczego to zrobiłem. Dlatego, że jest to samochód rodzinny, to każdy się domyśla, ale również dlatego, że Volkswagen Golf Sportsvan jest bardzo praktycznym samochodem. Zobaczcie, to jest przesunięta, ta część kanapy jest przesunięta maksymalnie do przodu, tamta część jest maksymalnie do tyłu. Zamontowany fotelik, jak widać, dziecko ma tutaj sporo miejsca. Oczywiście ten fotel z przodu jest ustawiony tak, że tam się zmieści bardzo wysoki pasażer, chociaż jest fotel podniesiony teraz maksymalnie do góry. Natomiast tu się nie zmieści żaden pasażer, a tu są takie stoliczki, to od razu, żebym nie zapomniał. Tutaj nie zmieści się żaden pasażer, ale za to zobaczcie, ile miejsca jeszcze tu jest do wygospodarowania, dzięki czemu można, o, nawet nie składając tego fotela, co ma jakiś wpływ na bezpieczeństwo, gdybyśmy go złożyli, to pewne rzeczy mogą się dostać do środka. W ten sposób możemy tu wsadzić wózek, pchnąć go maksymalnie do przodu i załadować bagażnik tutaj jeszcze do oporu, czyli zmieści tutaj oczywiście, czyli zmieści się tu dużo rzeczy. Właśnie w takiej konfiguracji, taka konfiguracja mi się podoba, ponieważ ja mam żonę i jedno dziecko i tak naprawdę zawsze mi jest potrzebny samochód trzyosobowy z dużym bagażnikiem, jak gdzieś wyjeżdżam. W tym przypadku jest to dobre rozwiązanie. Teraz wyciągniemy wózek, żeby pokazać bagażnik w całości. Ok. Bagażnik wygląda tak. Oczywiście tu można sobie wyobrazić lub właściwie ja to przesunę. Przesuwa się go bardzo łatwo, tą kanapę. Przy okazji, tu też spora kieszeń i tu jeszcze jakieś tam drobiazgi można wrzucić.
Stolik pokazywałem, tak? Aha, tu jest jeszcze jeden schowek i oczywiście gniazdo dodatkowe. Szkoda, że nie 230 V, no ale trudno. Tutaj mamy spory bagażnik. Można oczywiście oba fotele przesunąć do przodu. Można też złożyć kanapę i uzyskać w ten sposób niemalże płaską podłogę. Jeśli kanapa jest przesunięta do przodu, już tego nie będę pokazywał, to wtedy tą przestrzeń tutaj można sobie zasłonić tymi oto elementami podłogi. Pod podłogą pewnie domyślacie się, że jest jeszcze dodatkowe miejsce na bagaż, ale to nieprawda, bo pod spodem jest miejsce na koło dojazdowe. Z tym, że gdyby to był mój samochód, to ja bym to koło dojazdowe wywalił, zostawił sobie zestaw naprawczy i miałbym tu jeszcze całkiem sporo przestrzeni bagażowej, bo tutaj mamy wysokość jakieś 15 cm jeszcze dodatkowej przestrzeni bagażowej, więc było plus oczywiście dotąd, a plus jeszcze po wywaleniu koła zapasowego jeszcze więcej. Szczerze mówiąc, zobaczcie, nawet to koło pozostawić i tu można spokojnie upchnąć jeszcze sporo bagażu. Tutaj mamy dodatkowe takie miejsce na jakieś drobiazgi. To samo z tej strony. To bucik mojego syna. Wszystko tak jakoś się wyciąga. Można to w łatwy sposób jakoś sobie tą przestrzeń komponować, planować. To samo jest, zaraz Wam pokażę, tą podłogę też się fajnie wyciąga. Można ją, aha, czyli można ją obniżyć. A, no widzicie, nie wpadłem na to, a już teraz wiem. Można ją obniżyć sobie i mamy dodatkową przestrzeń na bagaż. To można wyjąć. Mamy jeszcze więcej miejsca na bagaże, więc właściwie nic tu nie trzeba przerabiać. Tak jak mówiłem wcześniej, mój błąd, po prostu nie wiedziałem o tym. No jest to pierwszy kontakt z samochodem, więc pewne rzeczy mogą mnie tu jeszcze zaskoczyć i pewnie jeszcze nie wszystko wiem. O, na przykład tego gniazdka zapalniczki 12 V nie widziałem wcześniej. To tyle, jeśli chodzi o przestrzeń bagażową, która jest naprawdę duża, funkcjonalna. Jeśli chodzi o wady jeszcze tego samochodu, to tak, ja używam fotelika montowanego standardowo. Już widać dosyć zużyty ten fotelik, ale on jest cały czas sprawny. Nie przepadam za systemem ISOFIX, zresztą często zmieniam foteliki i wolę jednak takie rozwiązanie. A niestety w tym samochodzie na przykład ten fotelik On, żeby był naprawdę sztywno zamocowany, potrzebuje tutaj podpórki ze strony zagłówka, ponieważ to są takie wypusty, żeby fotelik trzymał się na boki. I zobaczcie, tu niestety pomimo super dobrego montażu fotelik rusza się na boki, dlatego że zagłówek jest trochę za słabo wyprofilowany. Chociaż powiem tak, były mniejsze zagłówki w samochodach i fotelik trzymał się sztywno. Szczerze mówiąc, nie wiem, co jest przyczyną. Pasy są naciągnięte naprawdę mocno. Oczywiście fotelik i tak jest dobrze zamocowany, bo on się tutaj no nie jest w sumie tak dobrze zamocowany. Niestety z tyłu kiepsko się mocuje ten fotelik. Z przodu montowałem i muszę przyznać, że jest zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Więc już teraz wiem, że małego będę woził z przodu, żona będzie sobie jeździła z tyłu. Z tym, że jest jedna rzecz. Z przodu, żeby poprawnie zamocować fotelik, trzeba maksymalnie podnieść siedzenie do góry, dlatego ono właśnie było podniesione, nie dlatego, że woziłem małych pasażerów, tylko dlatego właśnie, że tu woziłem swojego małego pasażera. A dlaczego tak musi być? Dlatego, że te zaczepy do pasów są bardzo długie, bardzo wysoko wysunięte i po zamocowaniu fotelika tu w tym miejscu okazuje się, że pas zapina się zbyt wysoko. Dlatego trzeba, aby zamocować taki typowy, standardowy fotelik prawidłowo z przodu, co oczywiście jest możliwe dzięki wyłącznikowi poduszki powietrznej, trzeba maksymalnie podnieść fotel do góry, co w sumie też sprzyja pasażerom z tyłu i wtedy ta klamra jest na tyle nisko, że można prawidłowo zamocować fotelik. I tutaj akurat w tym przypadku zagłówek wystaje na tyle dużo, że fotelik jest naprawdę dobrze zamocowany i nie ma problemu z jakimiś ruchami na boki. Jeszcze miałem powiedzieć o jednej rzeczy w tym samochodzie, czyli o bardzo dużej zalecie auta, którą może już nie jeden z Was, szkoda, że nie można tego robić jedną ręką, trzeba się trochę wspomagać głową, czyli o szklanym dachu. Dla mnie szklany dach ma tylko jedną fajną rzecz. Na pewno nie to, że ja widzę niebo, bo tutaj i tak kiepsko widać niebo, a zazwyczaj przeszkadza to, bo słońce świeci. Natomiast dla mnie szklany dach jest oczywiście wykorzystywany po to, czyli żeby zamocować sobie tablet, żeby dziecko z tyłu siedząc mogło sobie oglądać bajki. Oczywiście to samo można zrobić na przedniej szybie, ale najfajniej się to mocuje z tyłu. Wtedy sobie nawet trzech pasażerów może tutaj usiąść, oglądać film, czy dziecko, czy dwoje dzieci może oglądać bajkę. Dla mnie szyberdach właściwie pełni tylko tą funkcję i dlatego lubię mimo wszystko szklane szyberdachy, chociaż wolałbym mieć to w standardzie, nie chciałbym za to dopłacać. Jeśli chodzi o widoczność w tym samochodzie, to ułatwiałem ją nie tyle te grube słupki, co te wszystkie małe szybki.
To samo jest z przodu. To samo jest z przodu. Tu też są takie... W ogóle tu bardzo dobra jest widoczność w tym samochodzie. Poza tym jeszcze, że jest kamera cofania, to mamy takie małe szybki, słupki. Te pierwsze są dosyć cienkie. Jak sobie ktoś ustawi fotel wysoko, to widzi bardzo dobrze, bo samochód jest trochę wyższy. Natomiast wadą Volkswagena Golfa, przepraszam, wadą Volkswagena Golfa Sportsvana, jak zresztą niejednego Volkswagena, są małe lusterka. Zobaczcie, że to są, moim zdaniem to są troszeczkę za małe lusterka, jak na w ogóle samochód, a już nie wspomnę o tym, że jak na samochód tej wielkości. Lustereczka mogłyby być troszeczkę większe, zdecydowanie większe są w różnych innych samochodach, choćby w testowanym niedawno przez nas Mitsubishi Space Starze, który jest malutkim samochodzikiem, a ma ogromne lusterka, za co Mitsubishi ma u mnie dużego plusa. Tutaj niestety lusterka są małe. Aha, nie powiedziałem jeszcze o tym. Tu jest jeszcze jeden schowek w górnej części deski rozdzielczej, głęboki, nie wiem, czy to będzie widać, jest dosyć głęboki, tu można wrzucić ze 4 na 5 telefonów, zamknąć. Wygląda to w miarę estetycznie, jakoś specjalnie nie rzuca się w oczy, o czym świadczy choćby to, że o tym zapomniałem. O mechanice, silniku, zawieszeniu i tak dalej przeczytacie w teście. A, i jeszcze ostatnia rzecz, ostatnią już rzecz, żeby Was nie zanudzić, to jakość wykonania Volkswagena oczywiście jak zawsze bez zarzutu, a według mnie również jak zawsze bez jakiegoś szału, nie wiem, za co ludzie tak bardzo sobie cenią tą jakość wykonania, chociaż moim zdaniem i tak jest lepsza niż w Audi. Natomiast jeśli chodzi o fotele, no tutaj jakoś tak kiepsko to wymyślili. Zobaczcie, tu mamy fajny materiał, prawdopodobnie jakaś alcantara, fajnej jakości, fajna w dotyku, ładnie, przyjemnie to wygląda. Natomiast zamiast to zrobić w całości, no to niestety tu już użyto zwykłego takiego materiału, taniego, przeciętnego mocno i to wygląda tak, jakby komuś zabrakło pieniędzy, paru set złotych i a to zamiast zamówić sobie fotele w całości z tego materiału, to sobie zamówię w połowie. Nie wiem, po co to robić, to już jakbym miał zamawiać takie auto, to albo w tą stronę, albo w tą, a nie tak pół na pół to wygląda. Wygląda na pierwszy rzut oka dobrze, bo tu mamy Alcantara, a na drugi rzut oka już wygląda kiepsko. No. Połączenie bardzo fajnego, przyjemnego materiału z bardzo kiepskim. I to właściwie byłoby chyba na tyle. Możecie jeszcze sobie obejrzeć samochód z grubsza. Tu będziemy testować, trochę tam gratów leży, to za co muszę Was przeprosić od razu. No, to wszystko było w bagażniku. To jest wersja 1.4 TSI, którą już właściwie jeździliśmy. Była to pierwsza jazda.
150 koni mechanicznych. Dobry silnik do tego samochodu, nawet nie wiem, czy nie lepszy jak diesel, manualna skrzynia biegów. Ten sam egzemplarz dokładnie już mieliśmy na pierwszej jeździe, a teraz będziemy testować go jako auto rodzinne. To wszystko, jeśli chodzi o Volkswagena Sportsvana. Widzę, że ponad 20 minut, prawdopodobnie większość z Was już tego nie ogląda. Trudno, starałem się pokazać najwięcej, jak mogłem. Do zobaczenia następnym razem.